Czwarty z kolei film dotyczący zadania dziennik niwelacji przekrojów i rysunki przekrojów podłużnych i poprzecznych. Dzisiaj powiemy sobie na tym filmie, w jaki sposób narysować przekroje poprzeczne trasy. W tym celu będzie nam potrzebny dziennik, który liczyliśmy na poprzednich zajęciach. Przypominam, że do tej pory powinniśmy mieć już zrobiony przekrój podłużny osi trasy. Na poprzednich filmach wyjaśniałem, w jaki sposób ten przekrój podłużny narysować. Dzisiaj natomiast zajmiemy się przekrojami poprzecznymi, czyli przekrojami, które wykonujemy prostopadle do osi trasy w tych punktach, w których te przekroje zostały pomierzone. Narysujemy sobie najpierw przekrój na początku trasy w kilometrażu zero na zero, czyli będą nas interesowały dwa punkty na prawo i dwa punkty na lewo. Wysokości tych punktów powinniśmy już mieć policzone w naszym dzienniku. Te wysokości punktów na osi wykorzystywaliśmy w poprzednim zadaniu w rysunku przekroju podłużnego. Teraz będą nas interesowały punkty na poprzeczce, czyli punkty na tym przekroju zero na zero. Lewy trzy, lewy pięć, prawy dwa i pół, prawy pięć. Tutaj mamy wysokości tych punktów i te wysokości w tym momencie będą nas interesowały. Żeby narysować przekrój poprzeczny, przygotujemy sobie podobną, podobny arkusz jak do poprzedniego zadania, czyli proszę sobie wrysować cienkopisem rameczkę dookoła i tabelę, w której będą informacje, czyli imię i nazwisko wykonawcy, tytuł rysunku przekroje poprzeczne trasy. Skalę będziemy robili tym razem jeden do stu na sto, czyli sto będzie skala pionowa i sto będzie skala pozioma. O tyle łatwa, że jeden metr to jest jeden centymetr, będzie nam łatwiej rysować. I dwa przekroje na jednym rysunku sobie zrobimy w kilometrażu zero na zero i w kilometrażu zero na zero plus cztery i osiem, czyli na jednej kartce będą, będzie ten przekrój i ten przekrój. W tym celu przewrócimy sobie kartkę w ten sposób. Przekroje będziemy rysowali teraz pionowo. Żeby nam ładnie się przekroje zmieściły na kartce, to teraz nasz obszar roboczy od ramki do ramki podzielimy sobie dokładnie na pół. Ja to wcześniej zmierzyłem. Mam sto siedemdziesiąt osiem milimetrów, podzielić na dwa i wrysowałem sobie taką linię pomocniczą ołówkiem. Ta linia pomocnicza pokazuje nam punkty osiowe tego przekroju. Nasz przekrój ma zgodnie ze szkicem pięć metrów w prawo i pięć metrów w lewo, czyli dziesięć metrów. Powinniśmy sobie odmierzyć jakiś fragment od dołu kartki. Ja zrobiłem siedem centymetrów od dołu kartki i teraz prostopadle do tej linii pomocniczej. Tutaj w środku ma być pięć centymetrów, czyli pięć na lewo i pięć na prawo. To są skrajne punkty tego przekroju, a tutaj będzie punkt osiowy. I tak jak poprzednio wrysowałem sobie pierwszą linię, ta pierwsza linia to jest poziom odniesienia. Jaki to będzie poziom odniesienia, za chwilę sobie ustalimy, podobnie jak przy przekroju podłużnym. Dodatkowo będzie nam potrzebna tabelka. E, tak jak przy przekroju poprzecznym mieliśmy tabelkę, to były rzędne terenu, kilometraż i odległości. E, tutaj tabelka będzie troszeczkę mniejsza, bo będą tylko rzędne terenu i odległości, więc proszę sobie odmierzyć piętnaście milimetrów i dziesięć milimetrów, piętnaście i dziesięć i wrysować sobie tabelkę na część opisową. Ja to zrobię trochę cieńszym cienkopisem. To od razu sobie to podzielę na pół. I teraz zgodnie z naszym szkicem niwelacji mamy na tym przekroju jeden punkt. Najpierw w prawo pójdziemy dwa i pół metra i pięć metrów. W skali jeden do stu to będzie dwa i pół centymetra i pięć centymetrów, a w lewo mamy trzy i pięć. Czyli w prawo odmierzamy sobie dwa i pół i pięć, czyli tu w środku i z drugiej strony, żeby ładnie połączyć linią, dwa i pół, a w drugą stronę będziemy mieli trzy. Łączymy. Teraz jaki przyjmiemy sobie poziom odniesienia? Może najpierw wpiszmy sobie odległości i rzędne terenu. Czyli tutaj będzie dwa i pół I tu będzie dwa i pół. Tutaj będzie trzy. I tutaj będzie dwa. To są odległości między sąsiednimi punktami na przekroju. Tu było trzy metry, tu było pięć, czyli między nimi jest dwa. Wpiszemy sobie teraz rzędne tych punktów. Punkt osiowy zero na zero ma wysokość u mnie taką. U Was oczywiście te wysokości będą troszeczkę inne, bo dodawaliście numer dziennika. Czyli ja wpisuję dwieście piętnaście przecinek dwieście pięćdziesiąt jeden. Tutaj mam punkt lewy trzy, czyli to jest ta wysokość, to jest dla tego punktu dwieście czternaście przecinek sześćset osiemdziesiąt osiem. Punkt lewy pięć, czyli ten punkt tutaj, będzie miał wysokość dwieście piętnaście przecinek siedemset dwadzieścia osiem u mnie. I teraz w prawo. Prawy dwa i pół ma wysokość dwieście piętnaście przecinek sto osiemdziesiąt trzy. I ostatni punkt na tym przekroju dwieście piętnaście przecinek siedemset dwadzieścia osiem. Teraz możemy przyjąć sobie poziom odniesienia. Poziom odniesienia, podobnie jak dla przekroju podłużnego, przyjmiemy pełny metr poniżej najniższego punktu. Najniższy punkt u mnie ma ponad dwieście czternaście metrów, więc ja sobie zaznaczę poziom odniesienia dwieście czternaście przecinek zero. Poziom odniesienia dwieście czternaście przecinek zero. Punkty na przekroju wyznacza się w ten sam sposób, jak wcześniej robiliśmy przy przekroju podłużnym, czyli musimy policzyć różnicę między wysokością danego punktu a poziomem odniesienia. Czyli od tej wysokości odejmujemy poziom odniesienia, zostaje jeden przecinek siedemdziesiąt trzy, oczywiście w zaokrągleniu, bo dokładniej tego nie zrobimy, jeden przecinek siedemdziesiąt trzy metra, w skali jeden do stu to jest jeden przecinek siedemdziesiąt trzy centymetra.
Następny punkt dwieście czternaście sześćset osiemdziesiąt osiem, odjąć dwieście czternaście zostaje zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć metra, czyli zero, czyli sześćdziesiąt dziewięć, zero przecinek sześćdziesiąt dziewięć centymetra, czyli niecałe siedem milimetrów. Kolejny punkt dwieście piętnaście dwieście pięćdziesiąt jeden, odjąć dwieście czternaście, zostaje jeden przecinek dwadzieścia pięć metra, czyli też jeden przecinek dwadzieścia pięć centymetra. Odmierzamy jeden przecinek dwadzieścia pięć centymetra. Kolejny dwieście piętnaście sto osiemdziesiąt trzy, odjąć dwieście czternaście, to jest jeden przecinek osiemdziesiąt trzy, jeden przecinek osiemnaście, przepraszam, jeden przecinek osiemnaście centymetra, czyli prawie jeden przecinek dwa milimetra. I ostatni, różnica dwieście piętnaście siedemset dwadzieścia osiem odjąć dwieście czternaście, to jest jeden przecinek siedemdziesiąt dwa. I teraz możemy sobie te punkty połączyć. Tu jeszcze dorysujemy sobie taką przerwaną kreską linie pomocnicze. I mamy rysunek przekroju poprzecznego w kilometrażu zero na zero. Zaznaczymy nad tym przekrojem, że to jest zero na zero i to jest nasz pierwszy przekrój poprzeczny. Drugi przekrój poprzeczny rysujemy, a tu jeszcze tabeleczkę sobie dorysujemy. Przedłużymy trochę, powiedzmy, że przedłużę to sobie teraz o, o trzy centymetry.
I zrobimy opis. Tu są rzędne terenu, a tu odległości. Tak wygląda pierwszy przekrój poprzeczny. Drugi przekrój poprzeczny będzie w kilometrażu zero na zero plus cztery przecinek osiem. Rysujemy go dokładnie w ten sam sposób, czyli patrzymy na nasz szkic. Również mamy pięć w prawo i pięć w lewo. Też odmierzymy sobie tutaj powiedzmy jakieś siedem centymetrów. I prostopadle do tej osi wrysujemy poziom odniesienia pięć w prawo i pięć w lewo. Tym razem będą nas interesowały punkty o dwa w prawo i o pięć w prawo, dwa i pół w lewo, pięć w lewo. Są to punkty, które w dzienniku mamy policzone w tym miejscu. Tak, mamy zero na zero plus cztery i osiem, lewy dwa i pół, lewy pięć, prawy dwa, prawy pięć i tu są ich wysokości. Oczywiście Wy te wysokości macie z uwzględnieniem swojego numeru z dziennika. Dla drugiego przekroju punkty będą naniesione w ten sposób, czyli zgodnie ze szkicem mamy punkt w prawo dwa, w prawo pięć, czyli tutaj mamy dwa metry, tu mamy trzy metry. Na lewo mamy dwa i pół i pięć, czyli tu będzie dwa i pół i dwa i pół. Wysokości tych punktów proszę w tej kolejności robić, czyli najpierw wyrysowujemy sobie poziom odniesienia i tabelkę, wpisujemy odległości między tymi punktami, następnie z dziennika wpisujemy wysokości tych punktów. Tym razem będą nas interesowały wysokości punktów na przekroju zero na zero plus cztery i osiem, czyli to jest punkt osiowy w środku, to jest ten punkt, on ma u mnie wysokość dwieście czternaście dziewięćset trzydzieści osiem i punkty najpierw tutaj mam w lewo, lewy dwa i pół, prawy pięć, czyli te dwa punkty, ten i ten zaznaczamy tu i tu. Punkty w prawo, czyli ten i ten, tu i tu mamy, w prawo jeden i drugi. Po wpisaniu tych wysokości przyjmujemy poziom odniesienia. Teraz troszeczkę inaczej zrobiłem, bo tutaj mam dwieście czternaście, dwieście trzydzieści trzy, czyli ten punkt jest niewiele powyżej dwustu czternastu. Mógłbym przyjąć poziom odniesienia dwieście czternaście, ale wtedy przekrój zacząłby mi się bardzo nisko, więc ja teraz zaczynam od dwieście trzynaście poziomu odniesienia. I teraz robimy znowu dwieście czternaście, dwa trzy trzy odjąć dwieście trzynaście poziom odniesienia, jeden dwadzieścia trzy metra w skali jeden do stu, jeden dwadzieścia trzy centymetra, czyli odmierzamy jeden przecinek dwa z małym może haczykiem i zaznaczamy punkt. Kolejny dwieście czternaście, można sobie na kalkulatorze, można w pamięci liczyć, pięć dziewięć trzy odjąć dwieście trzynaście, to jest jeden przecinek sześć prawie. jeden przecinek sześć metra, u nas jeden przecinek sześć centymetra w tej skali. Następny dwieście czternaście, dziewięć trzy osiem odjąć dwieście trzynaście, jeden przecinek dziewięć. Staramy się to zrobić jak najdokładniej. Kolejny dwieście czternaście, osiem siedem trzy odjąć dwieście trzynaście, jed-, też prawie jeden przecinek dziewięć, minimalnie niżej od poprzedniego. I ostatni dwieście piętnaście, dwa siedem osiem odjąć dwieście trzynaście, dwa przecinek prawie trzy, prawie dwa przecinek trzy. I łączymy. Na końcu też sobie te linie pomocnicze linią przerywaną narysujemy.
Zwróćcie uwagę, że gdybym zrobił poziom odniesienia dwieście czternaście, to cały rysunek byłby bardzo blisko tutaj tego poziomu odniesienia, nie wyglądałoby to dobrze. I w ten sposób trzeba poziom odniesienia sobie dobrać, żeby ten rysunek no, w miarę był od tego poziomu odniesienia oddalony. W ten sposób powinniście zrobić dwa przekroje poprzeczne i to jest koniec tego zadania.